Witam serdecznie, z tej strony Karol. Mamy jedenastego kwietnia, piątek, a jak piątek to kolejny film z cyklu Piątek z Karolem, w którym to aktualizuję analizy wykresu Bitcoina i dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy mamy lokalny koniec spadków i rozpoczynamy wzrosty w odniesieniu do amerykańskiego indeksu S and P w obliczu wojny cłowej. I kolejny temat to dolar, mianowicie euro-dolar, w którym to zakładałem długoterminowe wzrosty i one osiągają pierwszy cel tych wzrostów i zastanowimy się nad tym, czy to koniec wzrostów, czy może kontynuacja. Także takie dwa tematy dzisiaj dla Was przygotowałem i je sobie omówimy, ale zanim przejdziemy do analiz, to spojrzenie na moją analizę z ubiegłego tygodnia. I dla osób, które nie oglądały w ubiegłym tygodniu nagrania, to zachęcam, bo tam jest podsumowanie moich długoterminowych analiz, podsumowanie długoterminowych spojrzeń nawet z ubiegłego roku, które się wszystkie jak na razie realizują, wszystko idzie jak po sznurku i jest tam aktualizacja tych długoterminowych założeń. Także zachęcam do obejrzenia tego nagrania, ono było bardzo długie i bardzo, tak jak ktoś to określił, bardzo dużo mięsa w komentarzu. Tydzień temu omawiałem oczywiście Bitcoina, założenie długoterminowe się nie zmieniło, ja dzisiaj to, że tak powiem, powtórzę dla osób, które nie oglądają albo oglądają mnie pierwszy raz. Założenie było bardzo proste, uważam, z mojej perspektywy, co nie jest dla Was żadną poradą, uważam, że Bitcoin po prostu jest drogą. Dopóki jesteśmy nad szczytem, nie spadamy poniżej sześćdziesięciu tysięcy, to jest drogo i nie jestem zainteresowany w ogóle kupowaniem Bitcoina tak, po tak wysokich cenach. To, co mnie ewentualnie interesuje, to wewnętrzne struktury i tak zwany handel futures. Dzisiaj na tym będziemy się skupiać, będziemy patrzeć, czy tam się pojawiają jakieś okazje futuresowe, czy nie. Ja przedstawiałem Wam w wewnętrznych strukturach możliwe scenariusze, były strefy, które miały dać spadki, były strefy, które miały dać wzrosty, jedne i drugie dały wzrosty bądź spadki, ale ostatecznego celu z dużym prawdopodobieństwem, że żadnej tej stref nie, nie wyznaczałem. Mianowicie nie zakładałem, że cena z tej strefy spadnie aż po nowy dołek, ani chociaż może z większym prawdopodobieństwem zakładałem, że cena pokona dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, ale tak czy inaczej obie strefy dawały wzrosty i spadki, więc analiza zakładała odreagowanie i te odreagowania były. Dzisiaj się zastanowimy nad tym, czy dołek mamy i czy pojawia się powoli jakaś okazja do tego, żeby szukać ataku na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, bo powtarzam, cały czas jestem przekonany, że minimum to, co chciałbym zobaczyć, to przebicie dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy, a ostatecznie, na co trudniej mi, trudniej ocenić prawdopodobieństwo, szczyt, ale to dzisiaj zaraz sobie omówimy. To, co żeśmy sobie omawiali tydzień temu, no to bardzo dużo założeń długoterminowych. Czekajcie, tu jeszcze Bitcoin, pokazywałem S and P, udało się wyznaczyć miejsca do spadku, ale omawiałem tu scenariusz, w którym mówię, że jeszcze przydałoby się tutaj klinowe, jeszcze jedno wzbicie, jeszcze raz pokonanie szczytu nawet.
Ale jest to scenariusz, który, który chciałbym zobaczyć, a niekoniecznie musi się zrealizować, bo tak jak mówię, fale się kończą i oczekuję korekty globalnej. Zresztą tu mówię w dużym skrócie, zachęcam do obejrzenia tego nagrania sprzed tygodnia, tam jest wszystko dokładnie wyjaśnione. Dzisiaj będę się odnosił do tego scenariusza tutaj w obliczu, w odniesieniu do Bitcoina. Co jeszcze mieliśmy? Tu lokalnie, S and P dalej, indeks dolara, tak, też realizacja, o, euro-dolar, euro-dolar, gdzie cel mówiłem, że jest nad szczytami, to była ta strefa, którą żeś wyznaczałem bardzo dawno i dzisiaj jesteśmy w tej żółtej strefie i będziemy sobie próbować odpowiedzieć na pytanie, co dalej, czy, czy to koniec wzrostów, czy, czy nie, co tam jeszcze było? Tu dalej euro-dolar, euro-dolar, euro, euro-dolar. A jeszcze złotówka była. Na złotówce omawiałem scenariusz dalszych spadków po powtórzeniu tej niebieskiej korekty. Czy to się wydarzy stąd, czy się wydarzy stąd. Jeżeli się wydarzy wielkość tej korekty, to zakładam dalsze spadki. No dzisiaj złotówki nie omawiam, ale możemy sobie zaktualizować, czy się sprawdziło. No i się sprawdziło. Mamy wielkość tej korekty, tak zwane jeden do jeden. Cena zalicza strefę i już mamy nowy dołek. Także scenariusz zrealizowany na kontynuację, na kontynuację spadków. Coś jeszcze omawialiśmy? Omawialiśmy złoto, że czekam na dużą korektę. Tutaj pokazywałem jakiś tam handel, który, który robiłem na grupie, dwa setupy wzrostowe, no ale mówię, scenariusz jest teraz taki, bo to już się wydarzyło, to już jest historia, czekamy teraz na głębszą korektę, jak się pojawi, to będę traktował jako okazję. I ropa. Na ropie zakładałem, zobaczcie, jesteśmy na przerywanej linii, zakładałem, że cena spadnie i tu się robi hot. Ja powoli zaczynam szukać dołka. Dzisiaj może ropa nie jest tematem, może do ropy sobie przyjdziemy przy okazji jakiegoś następnego piątku, ale na grupie już, już obserwuję, czy możliwy jest dołek na ropie. Czy możliwy jest dołek na ropie, już mamy spadek w okolicy pięćdziesięciu, tak jak zakładałem, że cena tu dropnie i dropnęła. Dobrze, to dzisiaj z podsumowania to tyle. Teraz czekamy. O, na ropie właśnie tego się spodziewam, że cena jak spadnie, to no, wydarzy się jakiś Armagedon. Zobaczymy. Nie wiem, jak to fundamentalnie, co się wydarzy fundamentalnie, to jest podpowiedź analizy technicznej, to tak jak na S and P pięćset. Czy ja wiedziałem, że fundamentalnie wydarzą się spadki? No nie wiedziałem. Ja widziałem tam poziomy, które mogą wywołać spadki i faktycznie te spadki przyszły. Na tym polega analiza techniczna, żeby wyprzedzić o krok to, co już decyzje zapadły, a później jest przekaz do opinii publicznej, prawda? Dobra, nie przedłużam wstępu, lecimy do analiz.
Ok, zaczynamy od Bitcoina. Bitcoina spojrzenie długoterminowe. I tu się w mojej narracji nie zmieniło nic na razie. Przede wszystkim, czy jakby mnie ktoś zapytał, Karol, będziesz kupował Bitcoina teraz? Powiem, że nie. Dlaczego? Argumentuję to w ten sposób, że uważam, że Bitcoin jest drogo. Tak? Szczyty to jest drogo, korekty głębokie tanio. Tak? Czyli do, dla mnie tanio będzie dopiero w momencie, gdy cena będzie schodzić poniżej sześćdziesięciu tysięcy. Wtedy będę czuł, że faktycznie jest tanio. Dopóki tego scenariusza z tak głębokim spadkiem nie ma, to uważam, że nie jest tanio i w ogóle nie biorę pod uwagę jakiego, jakiegokolwiek handlu tak zwanego fizycznego. Jedyne, co mnie interesuje, to wewnętrzne struktury i tak zwany handel futures na instrumentach pochodnych. Kolejną informację, którą daje nam wykres dużego interwału, to jest informacja odwrotna. Mam kupionego bitcoina i dostaję, jestem nad szczytem, czyli impuls to, co miał zrobić, wybić kolejny szczyt, wybił. Jestem dużo nad szczytem, mam sygnał spadkowy i to jest dla mnie informacja do tego, myśl o swoich zyskach. Realizuj, czy ryzykuj i trzymaj. To jest, każdy powinien sobie takie, uważam, pytanie zadać. Co nie, taki sygnał nie oznacza, że cena nie będzie rosła, tak? Bo ja przedstawiałem tydzień temu taki scenariusz, że może być tak, że fala B trwa. Dostaniemy taki ruch, który zejdzie co najmniej na siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset i zrobi jeszcze raz szczyt i dopiero później pojawi się ta duża korekta, prawda? Więc ja nie wiem, czy fala B się zakończyła, czy nie. Nie mam wystarczających podpowiedzi, ale pojawiły się wystarczająco przesłanki, żeby myśleć o tym, co zrobić ze swoim zyskiem, czy go realizować, czy dalej czekać, nie wiadomo na co. Jesteśmy po bardzo dużym wzroście. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o duży interwał i spojrzenie takie długoterminowe. Teraz przechodzimy już na wewnętrzne struktury i tutaj spróbujemy sobie podziałać. Ja zadałem sobie takie pytanie dzisiaj, czy mamy dołek na Bitcoinie. Właściwie nie dzisiaj, tylko wczoraj już, na, już ten temat poruszałem, ale do czego zmierzam? Ja tutaj przedstawiałem Wam taki scenariusz, który opisałem sobie numerkami, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. To był pierwszy scenariusz, który zakłada, że jest pięć fali i jak ktoś mnie dłużej ogląda, to wie, że Karol mówił wtedy, słuchajcie, no okej, mamy cztery, miało się to powtórzyć. To był akurat koniec kampanii, że tak powiem, prezydenckiej w Stanach. Już było wiadomo, że Trump wygra.
I mówiłem o tym, że pojawi się taka korekta, jeszcze jeden szczyt zobaczymy i że będzie pięć fal. No i było pięć fal, prawda? Ale są zasady, które mówią, że ta fala trwa krótko i była płytka i może być e, rozszerzeniem. No i faktycznie ten ruch był tutaj trójfalowy, to był trójfalowy, jeszcze trzy fale i uznałem, że dalej będzie fala czwarta. I znowu dostaliśmy szczyt. No i znowu pojawia się ten problem, że uważam dalej, że ta fala czwarta, kurczę, jeszcze jest e, e, krótka w czasie, co nie oznacza, że wyklucza to, e, wyklucza to falę czwartą, bo to jest zgodne z zasadami, tylko statystycznie najczęściej w takich sytuacjach, jaka tutaj jest, już nie wchodząc w szczegóły, fala czwarta powinna być głębsza i dłuższa w czasie. I ja nie mogę wykluczyć, że ta fala czwarta tutaj dalej trwa, że mamy W, X, Y i zobaczymy jeszcze jeden szczyt. Ok? Więc to jest scenariusz, który no, gdzieś nie, po, nie pozwala mi spać i cały czas gdzieś ten scenariusz będę tutaj próbował forsować. Zobaczymy, czy się z czasem uda, a z tego względu, że duży interwał daje sygnały na spadek, tak, że ta formacja spadkowa, którą Wam pokazywałem, i są jeszcze inne tu mankamenty, które na to wskazują, że może być głębszy spadek, to jest właśnie ten scenariusz spadkowy tutaj. Ja chciałbym zobaczyć cenę powyżej dziewięćdziesięciu pięciu i dopiero po pokonaniu dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy szukać okazji do shorta. Więc to są <clears throat> dwa scenariusze długoterminowe. Jeden zakłada wzrosty, drugi spadki. Na razie ten, który zakłada spadki, to już sobie strefę gdzieś tam narysowałem, prawda? Skąd te spadki bym chciał, a wzrosty była bardzo, jest bardzo duża strefa. Ja sobie przesunąłem ją tutaj na lewo, tą strefę, żeby ona nie zasłaniała mi tych moich bazgrołów na mniejszym interwale, ale jest to cały czas strefa, która ma potencjał do tego, żeby zrobić szczyt. Tyle, że ona jest beznadziejna do handlu, jeżeli mówimy tu o handlu futures oczywiście, nie? Więc szukam wewnętrznych struktur. No ja Wam tydzień temu powiedziałem, że widzę taki scenariusz właśnie W X Y, gdzie Y tutaj kończy się klinowo, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeżeli tak się ten scenariusz się narysu-, narysuje i nie będzie spadku poniżej siedemdziesięciu tysięcy, co byłoby negacją tego klina, tak to interpretowałem tydzień temu, a narysuje się tutaj sygnał wzrostowy, to będę próbował handlu long na pokonanie dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy. Zastanawiam się nad shedge'owaniem, czyli otwarcie przeciwnej pozycji short, ale ostatecznie całej pozycji długiej nie zamykać, trzymając po szczyt. I tutaj się na chwilę odniosę do S and P. Ja Wam robiłem tydzień temu dogłębną analizę tego wykresu i tu mówiłem o tym, że te spadki, które się wydarzyły, to mają potencjał do zatrzymania na dwóch poziomach. Tu był poziom trzy osiem dwa i poziom zero pięć i poziom sześćset osiemnaście. Ja coś takiego rysowałem, że jak tu któregoś ruchu się pojawi sygnał, to znaczy, że pojawia się szansa na zrobienie odreagowania.
I minimum odreagowania, zakładając, że mam tu scenariusz taki alternatywny, który, tak jak mówiłem, chciałbym zobaczyć, czyli to, co pokazywałem Wam tydzień temu na dużym interwale, czyli ten clean, o właśnie. Czyli ten clean, że jeszcze raz pokonamy te szczyty, mimo tego, że ja tu narysowałem te poziomy do dropu, tak, ten sześć tysięcy pięćdziesiąt siedem, to co tydzień temu Wam prezentowałem, bo to są założenia jeszcze z ubiegłego roku, że co, to są dwa poziomy na krach, to był pierwszy poziom, to jest drugi poziom. I, i, i faktycznie rozpoczęły się spadki i one mogą się pogłębić, ale żeby mówić o pogłębieniu, to musimy tą żółtą strefę pokonać. Dopóki ona nie została pokonana, to ja uważam, że hola hola, mamy trend wzrostowy i to jest na razie, tu było zakończenie fali, e, przepraszam, to jest inne oznaczenie, bo czwórka powinna być tu. Mamy rozszerzenie fali piątej na zasadzie klina, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Koniec. I wtedy dopiero spadek, że jeszcze tutaj przyjdzie wykasowanie tych wszystkich shortujących, którzy na tych spadkach tu się lewarują na shorty i będą stawiać stop lossy na to. Więc tak uważam, że taki scenariusz jest możliwy i w odniesieniu do tego, co narysował S and P, że jesteśmy w, w miejscu, które jest potencjalnym wsparciem i szansą na odreagowanie, myślę, że Bitcoin mógłby z tego skorzystać i też zrobić szczyt. I też zrobić szczyt. Więc wracając już na wykres Bitcoina, uważam, że jest szansa nie tyle wzrostu po dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, ale nawet zrobienia szczytu. Ja nie rezygnuję z tego scenariusza, który cały czas Wam propsowałem i, i, i go omawiałem tyle razy. Cały czas uważam, że ta fala czwarta tutaj ma szansę zrobić jeszcze szczyt. Nie zabijam się o to, bo mam scenariusz spadkowy, jak coś to będę shortował, ale dopiero z nad dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, ale tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Teraz wewnętrzne struktury, godzinowy interwał. Co chciałbym zobaczyć? Chciałbym zobaczyć, żeby szukać longa, bo na razie tutaj w ogóle nie longuję. Żeby szukać longa, chcę zobaczyć taki scenariusz, że cena tutaj konsoliduje się, walczy z tą linią trendu, z tą tendencją spadkową i wybija jeszcze raz szczyt, robi likwidację i tutaj z tych przestrzeni <clears throat> robi korektę. I jeżeli to się narysuje, bo ja tutaj tak bazgroły dzisiaj był live na grupie, tak zwany ekspres piątkowy, pokazywałem, czego się spodziewam i jaki scenariusz by mnie interesował, żeby szukać longa. Tak, żeby szukać longa, ja muszę zobaczyć ten wzrost i wtedy po korekcie szukam strefy i dołączam do wzrostu. Więc na razie nie wiem jeszcze, jak ktoś jest zainteresowany tym, czy tymi wewnętrznymi strukturami, bo to jest ciężko przedstawić na, w piątkowych spotkaniach, bo zbyt szybko się zmienia wykres i zbyt, zbyt często zmieniałbym tu zdanie, żeby, żeby to miało sens na takie tygodniowe spojrzenie. Jak ktoś jest zainteresowany, to zapraszam na grupę, tam jest aktualizacja na bieżąco. I właściwie tyle o Bitcoinie na dzisiaj. Bardzo szybko w, w odniesieniu do, do nagrania sprzed tygodnia. Dzisiaj Was nie męczę, nie zabieram Wam dużo czasu. Szybka analiza i lecimy dalej. Teraz Kolejny walor to euro-dolar. Euro-dolar, na którym to zakładałem, że po osiągnięciu dolar dwa centy cena uderzy po ten szczyt. I przedstawiałem ten scenariusz w perspektywie takiej, że to jest fala A albo jeden, to jest fala, może kolejność inna, fala B albo dwa i trwa fala C albo trzy. I teraz, <clears throat> co musiałoby się wydarzyć, żebym uznał, że to jest fala jednak trzy i będzie, będą dalsze wzrosty, a nie fala C. Bo jesteśmy w żółtej strefie, która kiedyś nie została tu zaliczona i mówiłem o tym, że będzie ten powrót. No i to był główny cel tego handlu, już pomijając to, że fajnie się to spięło z, z fundamentami, które też się zgrały, bo założenia, że Trump będzie dążył do osłabienia dolara, się faktycznie zrealizowały i pytanie, czy Trump poprzestanie, czy nie poprzestanie. Ja uważam, że nie poprzestanie i dalej będziemy widzieli osłabianie się dolara i chciałbym zobaczyć ten wzrost, <coughs> kontynuację tych wzrostów nawet po dolar dwadzieścia sześć centów, ale pomówmy sobie o faktach, jakie tu widzę na wykresie. Miesięczny interwał. Na miesięcznym interwale, na miesięcznym interwale tak to wygląda. Jaki to jest trend? Wzrostowy. Jeżeli Karol mówi o trendzie wzrostowym, no to wiecie, że będzie faworyzował scenariusze wzrostowe, więc ja ostatecznie będę chciał nawet takiego scenariusza. Tak? Może się ten trend zakończyć i kiedyś się złamie i przejdzie w trend spadkowy. Tego nie wiem, ale większą szansę na wygraną będę miał, jak będę podążał za tym trendem. I żeby podążyć za tym trendem, to ja tu wyznaczyłem dużą żółtą strefę z najsilniejszym miejscem przy testowaniu tego dołka. No i ten dołek nie został stestowany. Więc czy może wydarzyć się tak, że cena teraz trójfalowym ruchem dla utrzymania trendu zalicza żółtą strefę i robi jeszcze jeden dołek? Może być. Teraz wracam na wewnętrzne struktury, już dzienny interwał i postaram się podpowiedzieć, co musiałoby się wydarzyć, żebym ja zaczął myśleć w tej perspektywie, że idziemy po nowy dołek. Przede wszystkim zepsucie tej struktury wzrostowej, która tutaj jest. Ta struktura wzrostowa wygląda tak, że mamy jeden, dwa, trwa fala trzy i powinna się pojawić jeszcze fala cztery. Więc dopóki nie ma tutaj spadku głębszego, głębszego niż pięćdziesiąt procent tej wzrostu fali trzeciej, to ja ostatecznie nie wykluczę scenariusza z, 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 przepraszam, nie wykluczę scenariusza wzrostowego. Jeżeli jednak cena, cena zamknie się za, zacznie się zamykać poniżej dolar osiem centów, no to lipa, prawda? Przechodzę na scenariusz spadkowy i shortujemy dalej głębiej. Na tą chwilę ten scenariusz nie wchodzi w grę, bo takiego spadku nie ma. Utrzymam się scenariusza utrzymania wzrostów, nawet po powtórzeniu tej czarnej, oj, się skopiowało, po powtórzeniu tej czarnej korekty zakładam, że będzie dalsza kontynuacja wzrostów. I dopóki nie ma spadku poniżej dolar osiemdziesiąt, dolar osiem centów, to zakładam, że wzrosty będą kontynuowane.
Jeżeli nie przekonuje nas to, tak, nie przekonuje nas to, a cena zrobi dodatkowy wzrost, no to czy może być tak, że po takim pięciofalowym wzroście to będzie pięciofalowe C i cena spadnie? Oczywiście, że może być. Tutaj dalej będzie scenariusz, że dopóki nie będzie spadku głębszego niż sześćdziesiąt procent, to zakładam, że to będzie tylko korekta i będę obserwował z, czas, z czasem tą strukturę korekty. Więc co robię? Ja jestem już po częściowej realizacji, ale nie zamykam całej pozycji długiej, choć uważam, że nie jest to błędem. Nie uważam, że jest to błędem, jest to bardzo dobry stosunek zysku do straty i zyski trzeba realizować. Ale w perspektywie nawet dziennego interwału nie ma żadnej tutaj formacji spadkowej, nie ma żadnego sygnału spadkowego. Tygodniowy interwał, wskaźnik R S I jest napięty, wymaga rozładowania. Zobaczcie, wskaźnik R S I jest napięty, wymaga rozładowania, ale też na tą chwilę brak sygnału spadkowego, więc dopóki nie pojawiają się żadne sygnały spadkowe i nie ma tego głębokiego spadku, to musicie być pewny, pewni, że Karol na grupie tam wraz z grupowiczami robi setupy cały czas na kontynuację wzrostów i trzymamy się tego trendu, dopóki on będzie respektowany. Prosta analiza? Uważam, że bardzo prosta. E, patrząc jeszcze sobie na indeks dolara, to w założeniu może wezmę, posłużę się innym wykresem. To jest wykres, gdzie bardziej lokalnie tutaj obserwuję, czyli miejsce, z którego zakładałem spadki. W czasie, kiedy czytaliśmy sobie Bloomberga, osiemdziesiąt pięć procent, że tak powiem, uczestników rynku zakładało, że dolar będzie się umacniał, a my zakładaliśmy spadki i handlowaliśmy właśnie to na, na dolarze, że dolar będzie się osłabiał. I mamy to, mamy wybicie tego dołka, że, czyli ten plan długoterminowy został zrealizowany. A teraz spojrzenie na <clears throat> trochę inny wykres z dłuższą historią, który wygląda w ten sposób. Ok, tak wizualnie Wam pokażę. Ja się spodziewam tego, że te spadki to się jeszcze nie zakończyły, ale czego oczekuję, to wiecie, rynki poruszają się falowo, tak? Nawet jak tu miały być wzrosty, to są momenty, kiedy są też spadki, prawda? Tak samo tutaj, jeżeli mają być spadki, to prędzej czy później, zanim te spadki, wiesz, dotrą do jakiegokolwiek celu, czyli ja na razie zakładam, że powinniśmy dostać co najmniej dziewięćdziesiąt siedem, no dziewięćdziesiąt osiem dolarów zaokrąglijmy, to uważam, że może to się nawet w taki sposób wydarzyć. Ok? Więc tak wygląda spojrzenie na euro-dolara. To są ode mnie wskazówki na to, co mogło być dalej, kiedy zmienię scenariusz ze wzrostowego na spadkowy. Oczekuję, że... O, mam do Was takie pytanie, taką, takie pytanie, gdzie sam jestem ciekawy, bo ja nie jestem specjalistą w szukaniu rzeczy na YouTubie i nie oglądam zbyt dużo YouTuberów, nawet nie wiem, kogo miałbym oglądać. Ale czy pojawiły się gdziekolwiek w internetach Bo to, że pojawiały się podcasty, które nic nie wnoszą, które ostrzegały nas o, o przed krachem już tutaj, w okolicach cztery tysiące pięćset, gdzie jeszcze cały czas Karol longował, longował, ale mam do Was pytanie, czy pojawiły się takie informacje gdziekolwiek w sieci, czy jestem jedyną osobą, która wyznaczyła poziom spadku? Bo nie mogę się na to natknąć. Czy, się, czy faktycznie jest tak, bo taka teza została mi przedstawiona, że tak powiem, w prywatnej wiadomości przez Grupowicza, że Karol, gratuluję, jesteś jedyną osobą, która oparła się presji strachu, która cały czas tu była w internetach. Straszeni, straszeni byliśmy krachem, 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 a ja spokojnie cały czas longowałem wszystkie te korekty do tego momentu. Że jestem jedyną osobą, która w sieci wyznaczyła poziom spadku. To jestem ciekawy, czy, czy tylko ja potrafiłem to zrobić, czy nie. I <clears throat> dalszy, w dłuższej perspektywie zobaczymy, czy te poziomy faktycznie są tylko tym, czy faktycznie tym. Dobra, zachęcam do komentowania i do dyskusji. Lubię sobie podyskutować, tylko, że tak powiem, w, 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 po, po, podyskutować na jakiś konkretny temat, a nie tam dyskusja bez, bez tematu, bez, że tak powiem, jakichś podstaw. Mamy weekend i co tydzień życzę Wam weekendu, weekendu, zachęcając do tego, żeby spędzić ten czas poza domem, poza wyświetlaczem komputera, czy, czy telefonu, czy smartfona. I są dobre wieści, bo podobno, dzisiaj ja się obudziłem, mam śnieg za oknem, ale podobno w niedzielę ma być nawet dwadzieścia stopni. Jestem trochę w szoku, że taka zmiana ma nastąpić, ale trzymam kciuki, że nie zostałem oszukany i faktycznie będzie ciepło. Także żegnam się z Wami i trzymamy się, i widzimy się za tydzień. Tak, za tydzień się widzimy. Trzymajcie się. Cześć.